Kiedy Jezus przebywa na pustyni i doskwiera mu już głód, wtedy przychodzi szatan i mówi do Jezusa te słowa: Jeśli jesteś Synem Bożym, powiedz tym kamieniom, żeby stały się chlebem. Jezus odpowiada mu: nie samym chlebem żyje człowiek, ale każdym słowem pochodzącym z ust Bożych. Następnie szatan bierze go na róg świątyni i każe rzucić mu się w dół, bo napisane jest, że aniołom swoim rozkaże, aby cię uchronili. Jezus natomiast na ten głos odpowiada: nie będziesz Pana Boga wystawiał na próbę. Szatan nie daje za wygraną i pokazuje mu wszystkie królestwa świata i mówi mu: dam ci to wszystko, jeżeli upadniesz i oddasz mi pokłon. Jezus w tym momencie odpowiada szatanowi, że tylko Panu Bogu będziesz oddawał cześć i chwałę. Zauważ, że kuszenie szatana polega na tym, że może posługiwać się nawet Bożym Słowem, żeby ciebie wziąć w rydze i żeby cię sprowokować do tego, abyś wykonał niewłaściwy ruch. Poddać w wątpliwość, bo czymś innym jest, jeżeli, jak on mówi do Jezusa, jeśli jesteś Synem Bożym. Uważaj, bo możesz usłyszeć głos: jeśli jesteś uczniem Jezusa, zrób to i to. Wchodzisz w to i idziesz w niewłaściwym kierunku. Jezus, kiedy został wyrzucony przez Ducha Bożego, był pełen Ducha Świętego. Ale kiedy opuszczał tą pustynię, był pełen mocy Ducha Świętego. Co to oznacza dla nas? Oznacza to to, że jeżeli przejdziesz taką próbę, to będziesz chodził w mocy Ducha Świętego. Czyli możesz być dziś napełniony Duchem Świętym bez mocy. Jeżeli sprzeciwisz się szatanowi, tak jak Jezus, i w rozkazie powiedział mu na koniec: idź precz, szatanie, to wiedz, że dzisiaj możesz użyć tego samego słowa. Jeżeli rozpoznajesz działanie przeciwnika w tobie, jakiś atak, to powiedz: idź precz, szatanie. I on nie ma żadnych szans, jeżeli Duch Święty jest w tobie, jak tylko odejść.